Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu. Dzisiaj jest to drugi film w serii moich filmów o pielęgnacji twarzy. Jeżeli ktoś nie widział pierwszego, to oczywiście zapraszam. I tam omawiam takie totalne podstawy A B C, od czego zacząć, jakie są jakby kroki właściwej, świadomej gdzieś tam pielęgnacji twarzy. Także oczywiście serdecznie zachęcam do obejrzenia. Dzisiaj zrobię, tak sobie wymyśliłam, że zrobię taki film o takich dziesięciu wskazówkach, dziesięciu tipach, które pozwolą jakby utrzymać albo zdobyć wymarzoną cerę, jakby wymarzoną, wymarzoną skórę. Mówię w niej o rzeczach, które pomagają, które bardzo szkodzą. Niektóre z nich są dosyć oczywiste, ale myślę, że o wielu bardzo często zapominamy. Także moich dziesięć takich najważniejszych wskazówek, wskazówek dla idealnej skóry. Jedziemy. Żeby nie było, ja w tych filmach nigdy nie mam makijażu, dzisiaj też nie mam makijażu, mam tutaj lampę, tam lampę, jest ciepło, będę coraz bardziej czerwona w trakcie trwania tego filmu, ale oprócz tego nie mam żadnego, żadnego makijażu, oprócz mojej czerwoności. E, I tak, wskazówka, jakby tip, porada numer jeden to jest przede wszystkim porządne mycie twarzy wieczorne. Zawsze. Codziennie. Czy mamy makijaż, czy nie mamy makijażu. Oczywiście, jeżeli mamy makijaż, jeżeli mamy na sobie filtr słoneczny, bo tego dnia gdzieś wychodziliśmy z domu, to to mycie musi być tym bardziej dokładne i tutaj musi w mojej głowie i tak dalej, dla mnie, według mnie, jakby według moich zasad, musi być podwójne mycie twarzy. Czyli najpierw mycie twarzy albo balsamem, albo olejem, natomiast potem umycie twarzy jeszcze raz czymś lżejszym, delikatniejszym. Na pewno do mycia twarzy nie używamy rzeczy mocno pieniących się, nie używamy chusteczek do mycia twarzy, bo to jest bardzo agresywne na naszej skóry. Także to mycie twarzy musi być takie porządne, musi być jakby właśnie dwufazowe, jakby w dwóch krokach. Natomiast nie może być za bardzo inwazyjne i za bardzo atakować naszej skóry, także nie używamy żadnych takich chusteczek jednorazowych do twarzy nawilżanych, nie używam, nie używamy też niczego, co ma w swoim, w swojej zawartości, jak nie wiem, czasami były takie kosmetyki, zwłaszcza dla nastolatków, które miały takie plastikowe granulki. Nawet nie chodzi o to, że są plastikowe granulki, i które powinny być zakazane i których nie powinno się używać, ale wszelkie granulki, wszelkie czy tam, nie wiem, takie granulki z pestek jakiejś moreli czy coś takiego, nic, co będzie za bardzo inwazyjne i co będzie szarpało naszą skórę. Po prostu to musi być dwukrotne, to musi, musi być dobrze umyte, natomiast to nie może być skóra podrażniona po prostu, czyli dwukrotne mycie twarzy, mycie twarzy wieczorne. Druga zasada to jest to, żeby myć twarz rano. Wiem, że na świecie są różne opinie i ludzie mają bardzo podzielone zdania na ten temat, natomiast według mnie, i to jest to, co ja zawsze stosuję, ja zawsze myję twarz rano i najczęściej, a czy mam jakby bardzo dużo specyfików, ale Rzeczą, której używam do takiego porannego mycia twarzy, zawsze jest coś bardzo delikatnego, coś o lekkiej formule, jakieś mleczko, jakiś niepieniący się żel, coś bardzo takiego subtelnego i często jest to produkt, którego używam jakby do drugiego wieczornego mycia twarzy, czyli ta rzecz, która jest lżej, tą lżejszą rzeczą do mycia twarzy wieczorną, również może spokojnie posłużyć za rzecz do mycia twarzy jakby rano. Dlaczego myjemy twarz rano? Oczywiście przez noc, w trakcie nocy gdzieś tam dotykamy naszą twarzą czy poduszki, dotykamy twarzy rękoma, ale też pocimy się najprościej w świecie, więc te nasze, ta nasza skóra jest gdzieś tam upocona. Plus jakby mycie twarzy, nawet takie delikatne, to jest też jakby eksfoliacja skóry, jakby usuwamy ten martwy naskórek, który jednak codziennie gdzieś tam na, na twarzy zbiera. No i to jest taki świeży, dobry start dla, dla dalszego dnia i dla naszej dalszej pielęgnacji. Także mycie twarzy wieczorne, porządne i mycie twarzy poranne, a przy myciu twarzy wieczornym, jeżeli tego dnia nie mieliście na twarzy ani makijażu, ani, ani filtrów słonecznych, bo to są takie rzeczy, które najbardziej obciążają, gdzieś tam zapychają nam, nam pory, no to rzeczywiście można zrobić jedno mycie twarzy, jedno albo, ale, ale porządne. Natomiast jeżeli mieliście albo makijaż, albo filtr słoneczny, to to podwójne mycie twarzy wieczorne to jest absolutny must. Trzeci krok to niestety będą kosmetyki, niestety, niestety. I chodzi mi tutaj o to, żeby zainwestować w te swoje kosmetyki mądrze. Jakby nikogo nie namawiam do tego, żeby wydawać jakby niesamowitą dużą, niesamowicie dużą ilość pieniędzy na, na, na kosmetyki, na rzeczy do pielęgnacji. Ale tak, po pierwsze, jeżeli wydajecie dużo na przykład na makijaż, na rzeczy do makijażu, albo wydajecie dużo, nie wiem, na jakieś ciuchy, na torebki i tak dalej, więc macie te pieniądze, które możecie wydać na swoje gdzieś tam zachcianki, to tutaj jednak polecałabym zainwestować jakby część tej, tej kwoty jednak w pielęgnację, no bo jeżeli wiecie, jakby pielęgnacja i dobra cera to jest jakby baza, to jest podstawa waszego makijażu, podstawa też waszego wyglądu, także jeżeli możecie sobie pozwolić na to, żeby wydać tą kasę w taki sposób, to fajnie byłoby ją zainwestować najprościej w świecie w pielęgnację. I też w kwestii pielęgnacji są rzeczy, na które warto wydawać pieniądze i są rzeczy, na których, na które pieniędzy nie jest warto wydawać, absolutnie. O tym też przygotuję taki bardziej szczegółowy film, ale w takim mega skrócie, jeżeli chcecie sobie kupić nową paletkę cieni do powiek za dwieście, za dwieście złotych, to weźcie i wydajcie po prostu dwieście złotych na porządne serum do twarzy. Serum do twarzy, coś co się nazywa właśnie albo serum, albo jakiś treatment, albo coś takiego, coś, coś co używamy na przykład na noc albo na dzień, albo i na noc, i na dzień, yy, tylko właśnie serum, nie krem, nie coś do mycia twarzy, nie mgiełka do twarzy, bo mgiełka do twarzy to może kosztować dziesięć złotych i wciąż być świetnym produktem, jakby pełni swoją rolę.
Natomiast serum zaawansowane, które ma w sobie jakieś zaawansowane technologie, to jest to, na co warto wydać te pieniądze. Oczywiście, jeżeli nie macie tej kasy i nie chcecie jej przeznaczać na pielęgnację, też jak, naprawdę, jak najbardziej w porządku. Po prostu zainwestujcie wtedy w jeden dobry kosmetyk. Czy to może być jakiś kosmetyk naturalny, bo, naturalny, bo też one też bardzo często są fajne i bardzo dobrej jakości, tylko też z kosmetykami naturalnymi trzeba uważać, bo to, co jest, ma napisane, że to jest naturalne, to niekoniecznie będzie dobre dla Was i, nie, i że będzie dobrze działać i nie będzie Was uczulać, bo to też jest taki wielki, wielki, wielki mit, który jakby funkcjonuje zwłaszcza w naszym kraju, tak mi się wydaje. Naturalne naprawdę nie zawsze znaczy naj, najlepsze, według mnie, według, według mnie technologia zwycięża. Natomiast tą kasę, na którą możecie po prostu sobie pozwolić, warto zainwestować po prostu w pielęgnację, w dobre serum dostosowane do Waszych potrzeb. No i kolejny krok, krok numer cztery, a czyli jakby porada numer cztery to to, żeby, żeby to nie było tak, żeby nie wyglądało to tak, że Wy dbacie, że dbamy o naszą twarz trzy razy w tygodniu, albo trzy razy w tygodniu, albo od święta robimy tę naszą rutynę. Nie no, niestety w przypadku twarzy i pielęgnacji twarzy to wygląda, to musi wyglądać jednak tak, że dbamy o nią codziennie i codziennie jakby uskuteczniamy tę naszą rutynę rano i wieczorem. Bo jeżeli, nie wiem, raz, dwa razy w tygodniu zdarzy Wam się nie zmyć na przykład makijażu, to Wasza skóra potem na przykład będzie cierpieć, no nie, to nie, to nie działa, tak? Nie możecie na przykład zapomnieć użyć sobie serum albo zapomnieć użyć sobie kremu, bo jakby to ma bardzo długofalowe potem działanie i skutki dla waszej, dla waszej cery. Oczywiście zależy, jaką macie skórę, jakie macie, jakie macie z nią problemy lub jakby na co zwracacie uwagę. Ale jakby kluczem jest to, żeby to jednak wszystko było absolutnie jak najbardziej regularne, czyli i rano, i wieczorem. E, oczywiście to nie musi być wieczorem dokładnie to samo, nie? Ja też tak robię, że ja jednak codziennie dbam o tą skórę, codziennie wieczorem mam tam jakieś kroki pielęgnacji, ale zmieniam. Jednego dnia to będzie kwas, drugiego to będzie nawilżenie i tak dalej. Jakby sobie testuję różne kosmetyki, mam tę rotację. Jeżeli macie codziennie te same kosmetyki wieczorem i Wam się sprawdzają, jak najbardziej super, nie ma w tym niczego złego. No i tak samo rano trzeba po prostu o tym codziennie, codziennie pamiętać, jeżeli się malujecie, jeżeli się nie malujecie, nieważne, jeżeli jesteście facetami, kobietami. Oczywiście męska skóra jest inna, też ta pielęgnacja wygląda no odrobinę, odrobinę inaczej. Na, na, najbardziej mi się podobają memy po prostu pod tytułem, że ja i moje pięćdziesiąt kroków pielęgnacji pełno wyprysków i mój facet, który wyciera twarz tą samą ściereczką, którą wyciera sobie, za przeproszeniem, penisa i buty, nie? I taka idealna cera. No często tak to niestety wygląda. To też jest pewnie kwestia tej naszej szalonej, hormonalnej po prostu kolejki, którą mamy i co miesiąc, tylko co miesiąc w trakcie życia. No ale sorry, tak jest, tak, tak, tak po prostu jest. Także nasza rutyna musi być i rano, i wieczorem i musimy uskuteczniać to codziennie. Oczywiście jak raz na miesiąc czegoś nie zrobimy albo zapomnimy, to teoretycznie nic się nie stanie, ale wiadomo, jak działają nasze mózgi, jeżeli, jeżeli raz coś opuścimy, to potem łatwiej jest to opuścić znowu. Także ta rutyna musi być uskuteczniana i Jeszcze jakby dodam jakby w tym punkcie, że nasza twarz nie kończy się w tym miejscu. Nasza twarz to też jest nasz, nasza szyja i nasz dekolt. Także wszystko, co robimy, jedziemy od dekoltu, szyja i dopiero twarz. Także to był krok numer cztery czy pięć. Eee, teraz wskazówka numer pięć, słońce. Trzeba zwrócić uwagę na słońce w tym jego jakby negatywnym aspekcie i działaniu, trzeba, czyli oczywiście trzeba jakby nosić, trzeba mieć filtr słoneczny jednak zawsze, kiedy wystawiamy twarz na słońce, to skórę na słońce, ciało na słońce, to ten filtr słoneczny powinien nas chronić. Powinien to być minimum filtr trzydzieści teoretycznie i najlepiej, jeżeli to będzie filtr słoneczny, który jest jakby osobno, który jest osobno jakby produktem z filtrem słonecznym, który nie będzie, wiem, podkładem z filtrem, który nie będzie kremem nawilżającym z filtrem, tylko stricte po prostu filtr słoneczny. Dlaczego tak? Dlatego tak, że filtry słoneczne to są bardzo jakby aktywne składniki, które bardzo często, jeżeli są w innych kosmetykach, czyli na przykład w podkładzie, w kremie nawilżającym, w czymś takim, one mogą w jakiś sposób, znaczy ten filtr słoneczny w jakiś sposób może reagować z innymi składnikami i albo jakby osłabiać ich działanie, albo one mogą osłabiać działanie filtra słonecznego. Także tutaj jednak ja bym proponowała, zainwestowała w jeden osobny filtr słoneczny, plus też jest wiele osób, które jakby reagują niedobrze na filtr słoneczny, więc lepiej mieć po prostu krem, który Wam się sprawdza, czy tam podkład, który Wam się sprawdza i ewentualnie filtr słoneczny, który kiedy Wam się nie sprawdzi, można go, nie wiem, użyć nawet na ramiona, na nogi, także żeby mieć tę, mieć tę rotację produktu. Także obowiązkowo filtr słoneczny, ale też nie dajmy się zwariować, bo słońce jest nam potrzebne do życia, do funkcjonowania. Witamina D jest kluczowa, także ważne jest to, żeby oprócz tego, żeby mieć jakby oj, słońce to zło i nosić filtry słoneczne, żeby wytwa- wy- wy- wystawiać tę twarz do słońca, wystawiać ciało do słońca, bo jesteśmy jednak ludźmi i tak jak mówię, witamina D jest nam konieczna do tego życia, plus na przykład na niektóre schorzenia, tak jak moje schorzenie, czyli łuszczyca, słońce działa totalnie dobroczynnie, totalnie świetnie, oczywiście nie na wszystkie i jeżeli macie przeciwwskazania do tego, to jak najbardziej nie, jeżeli macie uczulenie na słońce, to oczywiście też jak najbardziej nie, natomiast jeżeli nie ma przeciwstawień, przeciwwskazań, to jednak pamiętać o tym, że słońce jest nam niezbędne do życia. Nie mówię tutaj o spalaniu się na skwarkę i spalania się na totalną czarność i w ogóle i tak dalej, ale parę minut dziennie to jest coś, co jest nam po prostu konieczne, niezbędne do życia. No szósta wskazówka jest taka dosyć banalna, ale no nie jest aż taka banalna. Nie pal, po prostu palenie. Palenie to jest jeden z czynników, które, który ma ogromny wpływ na naszą cerę i no śmiem twierdzić, że efekty są niesamowicie widoczne jakby w bardzo wielu aspektach, od takich zmarszczek palacza, to są takie te pionowe zmarszczki, które pojawiają się wokół ust u osób, które na przykład całe życie gdzieś tam paliły. Po, od razu cera jest bardziej wysuszona, cera jest bardziej jakby pożółkła, już w ogóle Omijam wszystkie aspekty zdrowotne, no ale palenie to jest jeden z takich głównych punktów, o którym powinniśmy pamiętać. Punkt siódmy, oczywiście też banalny, ale też bardzo często o nim zapominamy, to jest picie wystarczającej ilości wody. Wody nie pijemy wtedy, kiedy czujemy, że chce nam się pić, bo to znaczy, że nasz organizm już w tym momencie jest odwodniony, a, odwodniony, a jeżeli nasz organizm, to jednak zaraz nasza skóra też będzie odwodniona. Także wodę po prostu pijemy w ciągu dnia cały czas, zwłaszcza w takich temperaturach, jak mamy obecnie, jest lato, jakby tę butelkę wody trzeba mieć zawsze przy, przy sobie. Czy kranówę, czy nie kranówę, zdania są podzielone. Ja jakby nie jestem zwolenniczką kupowania wody w plastikach. Polecam albo mieć swój bidon, albo po prostu y, taką szklaną butelkę i trzymać ją w lodówce, wtedy to też jest ok. Każdy ma jakby swoją własną filozofię, natomiast wodę pić trzeba w dużych ilościach, jakby niekoniecznie cztery litry haustem naraz, ale w ciągu dnia, tak jak mówię, w małych ilościach, żeby ten organizm cały czas był dowodniony, bo tak jak mówię, w momencie, kiedy nam chce się pić, znaczy, że my jesteśmy odwodnieni. Także to jest to. I również jeżeli obserwujecie u siebie na przykład jakieś bóle głowy, coś takiego, to też może być często spowodowane tym, że jesteście odwodnieni, że nie, nie, nie dostarczacie sobie wystarczającej ilości płynów. I też trzeba obserwować mocz na przykład, bo jeżeli wasz mocz jest za ciemny, to też może być jedna z oznak tego, że macie tej wody w organizmie po prostu za mało. Dobra, punkt kolejny, czyli ósmy, to będzie po prostu kwestia diety. Rzeczy, których nie powinniśmy mieć w swojej diecie z wielu powodów, zwłaszcza jeżeli jakby zależy nam na tej dobrej cerze. Oczywiście każdy na różne produkty reaguje inaczej. Rzecz jasna, jeżeli macie na coś alergię, uczulenie i tak dalej, to wiadomo, że te rzeczy powinniście wyeliminować z diety. Możliwe też, że na, które, na niektóre rzeczy nie macie aż takiej reakcji, ale jakby główne rzeczy, które należy wykluczyć ze swojej diety, to jest cukier, to jest nabiał, to jest alkohol, no i oczywiście wszelkie tak zwane gówna, wszystkie rzeczy przetworzone, wysoko przetworzone, to jest coś, co powinno być w naszej diecie, oczywiście w minimalnych ilościach. Ja tutaj nie zachęcam nikogo do, wiecie, do, do zmiany totalnie swojego życia i tak dalej, ale jednak do tego, żeby ograniczyć te rzeczy najbardziej jak się da. Oczywiście cukry to, to jest coś, co myślę, że ograniczyć jest najłatwiej, bo oczywiście przyzwyczajamy się do cukru, jakby uzależniamy się od cukru. To jest jedna z rzeczy, które naprawdę w taki mocny sposób uzależniają, ale są jego dobre alternatywy, natomiast cukier obecny jest wszędzie, jest obecny w napojach gazowanych, jest obecny w sokach, jest obecny w alkoholu, w jedzeniu, w jedzeniu przetworzonym, także cukier to jest jedna z takich głównych rzeczy. Również nabiał. Nabiał też bardzo często na przykład jest jest odpowiedzialny za różnego typu wypryski. Oczywiście każda osoba, tak jak mówię, reaguje inaczej. Ja nie jestem w stanie całkowicie ograniczyć na przykład nabiału, natomiast nie piję mleka. Mleko mnie w ogóle nie pociąga, ale sery, sery to jest coś, czego nie potrafię sobie odmówić i które śmiem twierdzić, że mnie uzależniają absolutnie. Tylko oczywiście trzeba to jak najbardziej zminimalizować. No alkohol to chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, alkohol ma takie działanie tak bardzo odwadniające dla naszej skóry, plus rzecz jasna, no alkohol to są też puste kalorie, to jest też ogromna ilość cukru, wszystkie jakieś takie drinki, no, no, no to jest bomba absolutnie kaloryczna i teoretycznie najzdrowszym, jeżeli już coś, to czerwone wino wytrawne raz na jakiś czas, kieliszek, dwa kieliszki, na to sobie można pozwolić, natomiast wszystko gdzieś tam w jakiś umiarkowany sposób. No i gówno tak zwane, czyli rzeczy wysoko przetworzone, wszystkiego typu gotowce, fast foody, chipsy, to jest bomba po prostu śmieciowa, nie? Bomba śmieciowa. I po raz kolejny, ja rozumiem, raz za jakiś czas wpierniczę sobie frytki albo wpierniczę sobie kepsa albo coś takiego, rozumiem, jestem człowiekiem, mam to samo, natomiast to nie może stać się podstawą waszej, waszej diety. I teraz już mówiąc tak zupełnie poważnie, rzeczy typu jakby gotowce, które wstawiamy do mikrofalówki, albo takie, wiecie, do których nie używamy półproduktów do zrobienia, czyli po prostu całkiem takie gotowe dania. Jeżeli to stanie się jakby bazą waszej diety, może w Polsce tak, że ta, to nie jest aż tak bardzo widoczne, na przykład kiedy mieszkałam w Wielkiej Brytanii, to tam rzeczywiście te gotowce, Mark and Spencer, jakieś mrożonki, rzeczy, które musisz nakłuć do góry, wrzucić do mikrofali albo wrzucić do piekarnika i to jest gotowe danie. No to nie jest prawdziwe jedzenie. To są rzeczy po prostu wysoko przetworzone, które mają dużo mniejszą ilość składników odżywczych i tak zwanych zdrowych rzeczy niż prawdziwe jedzenie, które możemy sobie sami przygotować. Także no jednak zdrowa, zbilansowana dieta, pozbawiona rzeczy, które nie są nam konieczne do życia, typu cukry, nabiał, alkohol i tak zwane gówna, to od razu odbija się również na skórze. Kiedy ja, nie wiem, wpierniczę sobie pizzę albo mam, nie wiem, jakiś taki imprezowy weekend, od razu to widać na mojej cerze, na skórze, worki pod oczami, szarość, przesuszenie, także spróbujcie takich, od takich malutkich zmian, one naprawdę dużo mogą, dużo mogą jakby wnieść nowego w życie waszej skóry. A, i jeszcze zapomniałabym, w kwestii też diety, większość z nas jednak, o ile nie ma naprawdę takiej świetnej, zbilansowanej diety i nie wpiernicza trzy razy w tygodniu ryb, w większości z nas brakuje jednak kwasów, kwasów omega, kwasów omega trzy, także warto czasami zadbać o suplementację. Ja wiem, że dla wielu osób i bardzo często jednak te suplementy diety to jest pis na wodę, fotomontaż i nie wciskałabym w siebie wszystkiego, co jest tylko możliwe. Natomiast kwasy omega trzy, sześć, dziewięć to jest coś, czego bardzo często brakuje nam w diecie. To można albo suplementować po prostu suplementami, ale na przykład też olej z siemienia lnianego, taki tłoczony na zimno, przechowywany w lodówce, też jest świetną sprawą i super wpływa na kondycję nie tylko włosów, ale też naszego organizmu, nie tylko włosów, nie tylko skóry, ale też naszego całego organizmu. Także warto rozważyć mądrą suplementację. Kolejna rzecz, o której myślę, że też bardzo często zapominamy, na którą nie zwracamy uwagi, to jest taka po prostu higiena, jeżeli chodzi o rzeczy, które dotykają naszej twarzy, czyli Czyszczenie telefonu. Telefon powinien być, zależy jak często używacie, ale jeżeli, nie wiem, nosicie make-up, trzymacie telefon gdziekolwiek, kładziecie go, nie wiem, w transporcie publicznym gdzieś, albo gdzieś na stole, albo w pracy, nie wiem, by-, byliście w kibelku, albo otwarliście drzwi ręką i trzymacie ten telefon, potem ten telefon jest cały czas jednak przy twarzy, jeżeli rozmawiacie wciąż, jeżeli nie używacie słuchawek, no to trzeba by ten telefon przynajmniej codziennie gdzieś tam wyczyścić, odkazić, żeby na nim nie zbierały się bakterie, albo jeżeli już są, żeby one nie dotykały bezpośrednio waszej twarzy. Także to jest to na pewno higiena, jeżeli chodzi o telefon. Nie muszę wspominać o myciu rąk, które gdzieś tam cały czas wokół naszej twarzy są. Także telefon, nasze ręce, poduszka, pościel, to jest też ważne, żeby nawet jeżeli nie, nie wiem, nie pierzecie wszystkiego, całej, całej, nie wiem, prześcieradeł i poduch i tak dalej, a czy i, i kołder, to jednak ta poduszka, coś, co dotyka naszej twarzy, fajnie, żeby była bardzo regularnie, regularnie prana. No oczywiście super, jeżeli to jest jakiś taki satynowy materiał, jeżeli to jest jedwab, to w ogóle super, bo on jest bardzo gładki, powoduje jakby mniejsze, mniej odgniotek na naszych twarzach, na naszych twarzach jest po prostu bardziej delikatny dla naszej buzi, ale grunt, żeby ta poszewka po prostu była zawsze czysta. Tak samo ręcznik, którym wycieramy twarz, też, żeby on był regularnie czyszczony. E, pędzle do makijażu, gąbeczki do makijażu. Tutaj też myślę, że bardzo wiele z nas jakby tutaj popełnia ten grzech, że te pędzle nie zawsze są czyste, że ten beauty blender nie zawsze jest tak czysty, jak mógłby być. Także to. I dla posiadaczy grzywek, grzywki, włosy. Jeżeli macie wypryski na przykład na twarzy, na czole, to na przykład zauważcie, sprawdźcie, czy nie robicie czegoś takiego, że nakładacie na przykład odżywkę bez spłukiwania i ona po prostu potem gdzieś tam, te włosy są na waszej twarzy, na waszej, na waszym czole i to może powodować zapychanie się porów, jakieś podrażnienia, jakieś wysypki, albo nie wiem, lakier na włosy, suchy szampon, jeżeli czegoś takiego używacie, to też potem, jeżeli macie to na włosach, a potem macie to na czole, to rzecz jasna, no może gdzieś tam powodować niefajne rzeczy na naszej twarzy, więc jeżeli macie problemy z jakimiś takimi albo wypryskami, albo przesuszeniem, albo czymś takim, to zwróćcie uwagę na włosy, na to, co na nie dajecie i jak bardzo one dotykają waszej twarzy. Także higiena takich rzeczy, które mamy często blisko twarzy, jakby to jest też bardzo ważne. No i ostatnia reguła, ostatnia zasada, o której pewnie wszyscy wiemy, nie wszyscy mamy na to czas, to jest sen. Wysypiać się siedem osiem godzin snu to jest coś, co teoretycznie powinno być dla każdego <laughs> człowieka czymś normalnym. Śmieję się, bo wiem, jak to wygląda w praktyce. No ale jednak nasz organizm potrzebuje tego resetu, potrzebuje tego czasu na zregenerowanie się, na, nie wiem, na uśpienie wszystkich stresów. Oczywiście też jakby kolejny punkt to jest to, żeby unikać stresów, ale w jaki sposób unikać stresów, tego nie wie nikt po prostu. E, także unikanie stresu i długi sen, siedem osiem godzin, w miarę możliwości nieprzerwany, to jest coś, co też natychmiast od razu odbije się na kondycji waszej skóry. E, nie wiem, kiedy ja się wysypiam, moja skóra od razu jest taka bardziej rozświetlona, jest po prostu taka jaśniejsza.
Jeżeli się nie wysypiam, to jest po prostu bardziej przeszarzała i bardziej przesuszona i też pod oczami to od razu też widać. Zależy, jakie macie tendencje, ale jeżeli macie tendencję do worków pod oczami, opuchlizny pod oczami, to myślę, że po trzech godzinach snu na, wasza twarz wygląda całkiem inaczej niż po, nie wiem, sześciu, siedmiu godzinach snu. Już nie mówię po co, jak, jak moja twarz wygląda na przykład po weekendzie, gdzie cały weekend wpierniczam fast foody, piję alkohol, jem w ogóle wszystko z cukrem i w ogóle wszystko, co się da, nie wyśpię się i wstanę rano, kontra po, nie wiem, trzech dniach zdrowego, fajnego odżywiania, gdy mam jakiś fajny wysiłek fizyczny, dbam, wysypiam się i nie mam stresów. To, to jest po prostu diametralna różnica i tutaj najlepsze kosmetyki niczego nie zmienią. Także to było moje jakby dziesięć kluczowych, takich myślę, że najważniejszych rad. Wiem, że tego jest milion i można je Można by je było mnożyć. I oczywiście bardzo jestem ciekawa, jakie są Wasze rady, jak mają się do moich rad, być może z czymś się nie zgadzacie, być może macie coś do powiedzenia, dodania, odjęcia. Jeżeli tak, oczywiście serdecznie zachęcam do komentowania. Bardzo dziękuję, że jesteście, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczyska znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!